This is the voice of Poland. Za nami finał piętnastej edycji The Voice of Poland. Brawo, Ania Iwanek! Woo! Więc postanowiłem, że to najwyższy czas, by przypomnieć, którzy uczestnicy z tych piętnastu edycji programu później starali się o wyjazd na konkurs piosenki Eurowizji. Mam nadzieję, że jesteście gotowi. Zapnijcie pasy, zabieram Was w podróż do przeszłości. Cześć wszystkim, z tej strony Miechulec i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym moim odcinku na kanale, a dzisiaj na warsztat biorę The Voice of Poland. Program jest chętnie oglądany od dwa tysiące jedenastego roku i od tego czasu, czyli od trzynastu lat, wykreował on już kilka nazwisk, gwiazd, które do dzisiaj są obecne w polskim showbiznesie. Dzisiaj przyjrzymy się dziesiątce, którą wynotowałem, którą znalazłem z byłych uczestników The Voice'a, którzy potem starali się o wyjazd na Eurowizję. A jeżeli znajdziecie jeszcze kogoś, kto brał udział w The Voice of Poland, a potem wziął udział w preselekcjach do Eurowizji, a ja tego nie odnotowałem, to koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, może stworzę drugą część z tymi nazwiskami. I oczywiście zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, jeżeli podobają Wam się takie filmy jak ten, jak również do obserwowania mnie w mediach społecznościowych, by nie przegapić żadnego newsa, żadnej ciekawostki związanej z Eurowizją. Cofnijmy się do dwa tysiące jedenastego roku i pierwszej edycji. Tam pojawił się niejaki Rafał i po jego przesłuchaniu w ciemno można odnieść wrażenie, że jego lot w tym programie będzie bardzo krótki, a jak później się okaże, za dziesięć lat będzie on reprezentował Polskę na Eurowizji. Rafał Brzozowski. Telewizyjna kariera Rafała Brzozowskiego rozpoczyna się w dwa tysiące jedenastym roku wraz ze startem pierwszej edycji programu The Voice of Poland. Podczas przesłuchań w ciemno wykonał utwór Michaela Bublé Everything, odwracając dwa fotele, Nergala i Piaska. Dzięki głosom publiczności Rafał dotarł do półfinału, a niespełna pół roku później wydał swój pierwszy singiel, który szybko stał się hitem. Od dwa tysiące piętnastego roku Brzozowskiego częściej mogliśmy kojarzyć z roli prezentera niż piosenkarza, choć w dwa tysiące siedemnastym roku wystartował w preselekcjach do Eurowizji. Z utworem Sky Over Europe zajął w nich drugie miejsce. Występowi towarzyszyła niemiła atmosfera i buczenie fanów zgromadzonych w studio. W kolejnych latach Rafał był blisko konkursu, między innymi współprowadząc pandemiczną Eurowizję Junior dwa tysiące dwudziestego. Ostatecznie w marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku został wybrany wewnętrznie na reprezentanta Polski w sześćdziesiątym piątym konkursie piosenki Eurowizji w Rotterdamie z utworem The Ride. To wywołało wiele kontrowersji i negatywnych komentarzy w sieci. Publicznej krytyce poddawany był każdy występ Rafała w drodze do Eurowizji. Ostatecznie zajął trzynaste miejsce w półfinale z dorobkiem trzydziestu pięciu punktów, otrzymując dwanaście punktów od San Marino. To, co muszę absolutnie podkreślić, że Rafał dla mnie jest jednym z tych reprezentantów, który był najsympatyczniejszy, z którym najlepiej przeprowadzało mi się wywiady, który był bardzo otwarty, bardzo zawsze gotowy do tego, żeby Żeby poopowiadać coś więcej fanom Eurowizji o tym swoim występie. Ja naprawdę cenię go za tę postawę i, i, i życzyłbym sobie, żebyśmy kolejnych reprezentantów mieli tak właśnie otwartych, tak wygadanych, tak po prostu optymistycznych. On wiedział, że jest duży hejt, on wiedział, że to może nie wyjść, a mimo wszystko zawsze był uśmiechnięty, zawsze był pewny siebie i, i to jest super. Naprawdę to jest super. Uważam, że to była jego bardzo mocna cecha.
Monika Urlik. Podobnie jak Rafał, tak i Monika wywodzi się z pierwszej edycji The Voice'a. Śpiewając na przesłuchaniach utwór I Say a Little Prayer, już po kilku sekundach odwróciła fotele Kaja i Ani Dąbrowskiej. Wykonanie spodobało się wszystkim trenerom, którzy docenili swobodę i świadomość w śpiewaniu. Monika wybrała drużynę Nergala, z którą przeszła do półfinału. W kolejnych latach mogliśmy o Monice usłyszeć sporadycznie. W dwa tysiące dwunastym roku wystąpiła w programie Bitwa na głosy, miała też swój występ podczas festiwalu w Opolu w dwa tysiące czternastym roku. W dwa tysiące osiemnastym roku znalazła się w ścisłej dziesiątce walczącej o wyjazd na sześćdziesiąty trzeci konkurs piosenki Eurowizji w Lizbonie. Wystąpiła w nich z utworem Momentum autorstwa sióstr Persson, które od ponad dekady zgłaszają swoje utwory w preselekcjach do Eurowizji w różnych krajach. Ostatecznie Monika zakończyła rywalizację na trzecim miejscu, choć w rankingu widzów była druga.
Ja pamiętam tę preselekcję dwa tysiące osiemnasty w holu T V P. Stałem tam i kiedy wyszła Monika Urlik, miałem takie: OK girl, you are my winner. You are my winner, absolutely. Dla mnie to była totalnie zwyciężczyni, wokalnie świetnie, super poruszyła mnie tą piosenką, która wcześniej dla mnie wydawała się taka mm, mech, jak wszystkie piosenki Personek, ale faktycznie miała coś w sobie, nadała po prostu tej piosence swój charakter i po latach to w sumie żałuję, że ona nie pojechała na Eurowizję, bo jak tak pomyślę sobie z całej tej pierwszej trójki, kto mógł odnieść największy sukces na tej Eurowizji, to wydaje mi się, że taka, wiecie, klasyczna ballada, e, którą prezentowała Monika, miałaby największe szanse.
Dorota Osińska. Występ Doroty Osińskiej z przesłuchań w ciemno to prawdziwy klasyk The Voice of Poland i wyciskacz łez. Wokalistka z miejsca stała się faworytką do zwycięstwa w całej edycji. Przez kolejne tygodnie Dorota porusza całą Polskę swoją wrażliwością i niesamowitą skalą. The Voice'a nie wygrała, zajęła drugie miejsce, ale jesienią dwa tysiące trzynastego roku nakładem jednej z wytwórni wydała swoją płytę. Niestety zarówno album, jak i udział w programie nie utorowały jej drogi do mainstreamowej kariery. Kolejną próbą były polskie preselekcje do Eurowizji dwa tysiące szesnaście. W nich Dorota Osińska wystartowała z mocną balladą Universal. I choć wokalnie była jedną z najlepszych uczestniczek tamtego koncertu, to decyzją widzów zajęła czwarte miejsce, zdobywając niespełna dziewięć procent wszystkich głosów.
Kolejna kandydatka i kolejny raz, kiedy mogę powiedzieć, że oglądałem tę preselekcję na żywo, a wszedłem wtedy tylko dzięki mojemu koledze Krzyśkowi, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, bo jego siostra była właśnie w chórkach u Doroty Osińskiej i byliśmy jedną z niewielu grup, która wtedy Dorocie kibicowała, a Dorota zaśpiewała naprawdę świetnie, naprawdę wokal innych. I szkoda, że tak naprawdę o tej Dorocie słyszymy bardzo mało w mainstreamie. No ale może jeszcze będzie jej czas, może jeszcze kiedyś spróbuję tej Eurowizji, bo pod względem wokalnym byłaby na pewno w czołowej piątce Eurowizji. Natomiast no pytanie oczywiście, jaka piosenka, jaka oprawa, jaki występ, no bo jak wiemy, to ma bardzo duże znaczenie.
Kasia Dereń. W tej samej edycji, ba, nawet w tej samej drużynie startowała Kasia Dereń. Wokalistka odwróciła cztery fotele jurorów dzięki brawurowemu wykonaniu utworu Move in the Right Direction. Trenerzy docenili pewność w głosie, wybitną technikę, nazywając jej głos jako jeden z najlepszych w kraju. W programie dotarła do półfinału. W kolejnych latach mogliśmy usłyszeć Kasię w roli wokalistki wspomagającej w różnego rodzaju programach telewizyjnych i koncertach takich jak Koło Fortuny. W dwa tysiące dwudziestym roku Kasia Dereń wzięła udział w eurowizyjnej edycji programu Szansa na sukces i choć faworytką fanów od początku była Alicja Szemplińska, rewelacyjny występ w odcinku z piosenkami zespołu ABBA pozwalał sądzić, że finał zaskoczy wszystkich. Niestety autorska kompozycja Count on Me nie przypadła do gustu ani jurorom, ani widzom i wokalistka zajęła trzecie i ostatnie miejsce w finale.
No jeśli chodzi o Kasię, to jest dla mnie taki zmarnowany potencjał, bo ten głos powinien być na Eurowizji. Absolutnie powinien tam się znaleźć i Europa powinna usłyszeć głos Kasi Dereń. To, jak ona go świadomie używa, to, jak ona potrafi, nawet powiedziałbym z jednostajnej, miałkiej piosenki zrobić coś wow. Ale też niestety trochę przylgnął do niej em, pseudonim Królowa Coverów. Nie da się odnieść wrażenia, że coś w tym jest, że o ile świetnie śpiewa te wykonania mm, piosenek, które bardzo dobrze znamy, o tyle te jej piosenki, które ona proponuje, czy ona proponowała w kontekście Eurowizji, no nie robiły takiego wrażenia, mimo że wokalnie dalej sztos, że świetnie, ale to po prostu nie miało jakiegoś takiego kierunku. Nie było na tyle ciekawe, na tyle interesujące, nowoczesne, żeby faktycznie miało to szansę na Eurowizji. Ale trzymam kciuki. Wierzę, że nadejdzie taki dzień, że Kasia zaproponuje nam coś swojego, coś autorskiego, ale coś skrojonego pod europejską scenę.
Weronika Curyło. Weronika rozpoczynała przygodę z The Voice'em od piosenki Georgia on My Mind, odwracając trzy z czterech foteli trenerów. Nie odwrócili się jedynie Tomson i Baron, którzy później na etapie bitew uratowali utalentowaną wokalistkę. Piosenkarka dotarła aż do finału, zajmując drugie miejsce. Tak jak w poprzednich przypadkach, sukces w The Voice nie przełożył się na mainstreamową karierę. Ponad trzy lata po programie Weronika zgłosiła się do eurowizyjnej edycji Szansy na sukces. Trafiła do odcinka z klasykami Eurowizji i trafiła bardzo źle. Przypadło jej wykonanie piosenki Dżingis Khan z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku, która w tamtym czasie podbiła serca jurorów nie wokalem, a kostiumami i samym pomysłem. Mimo bardzo trudnego zadania Weronika poradziła sobie znakomicie, otrzymując wyróżnienie, które jednak nie premiowało awansem do finału. I tym samym jej eurowizyjna droga zakończyła się.
Ja pamiętam ten odcinek, pamiętam to nagranie Szansy na sukces i powiem szczerze, że trafiło jej się bardzo źle, bo to nie jest sprawiedliwe, kiedy Jedni dostają nowoczesną piosenkę, e, nie wiem, sprzed dwóch, trzech lat z Eurowizji, drudzy dostają, nie wiem, klasyczną balladę, a trzeci piosenkę aktorską. Dosłownie, bo tutaj było mało wokalu, a więcej aktorstwa, tańca, choreografii, właśnie scenografii podczas już tej Eurowizji siedem dziewięć. Natomiast Weronika poradziła sobie naprawdę świetnie i fajnie byłoby usłyszeć ją w takim formacie, kiedy nie musisz odtwarzać innych piosenek, tylko możesz zaproponować coś swojego.
Marta Gałuszewska. Marta stała się rewelacją ósmej edycji The Voice'a dzięki wykonaniu hitu Eda Sheerana I See Fire. Odwróciła cztery fotele trenerów i trafiła do drużyny Michała Szpaka. Bogaty o eurowizyjne doświadczenia trener doprowadził Martę do zwycięstwa, która w finale wykonała premierową piosenkę Nie mów mi nie. Kilka tygodni później zgłosiła ten sam utwór, jednak już w anglojęzycznej wersji Why Don't We Go do preselekcji do Eurowizji dwa tysiące osiemnaście. Mimo zainteresowania medialnego i rozpoznawalności utworu nie udało jej się pojechać na Eurowizję do Lizbony. W sumie zajęła piąte miejsce, choć w głosowaniu widzów była trzecia.
Tu mówiąc szczerze, jestem w szoku, że Marta zajęła dopiero piąte miejsce, bo spośród tych wszystkich uczestników preselekcji dwa tysiące osiemnaście, no ona była na największej fali, ona była najbardziej znana yy, i myślałem, że ta piosenka, przez to, że też była już znana i wypromowana pod polskim tytułem i w polskojęzycznej wersji, że ona może nawet zdobyć dwanaście punktów od telewidzów, no ale jakoś, nie wiem, czy to nie pykło, czy to się nie spodobało. Szkoda tylko, że jakby potem za tym występem na preselekcjach no nie poszło coś więcej, że nie było kolejnych singli, nie było jakiejś takiej większej kariery i niestety, niestety o Marcie teraz nie możemy usłyszeć za wiele, ale może jakoś to będzie później.
Alicja Szemplińska. Alicja Szemplińska wystąpiła w jubileuszowej dziesiątej edycji The Voice'a. Już podczas przesłuchań w ciemno oczarowała trenerów swoim niskim, głębokim głosem, wykonując piosenkę Scars to Your Beautiful. Potem szła jak burza, sięgając po repertuar największych div światowej estrady. Pod koniec listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku zwyciężyła w finale programu i stała się murowaną kandydatką fanów do reprezentowania Polski na Eurowizji w Rotterdamie. W styczniu Alicja przystąpiła do eurowizyjnej edycji Szansy na sukces. W odcinku z hitami Eurowizji wykonała utwór To nie ja, który przyniósł Polsce drugie miejsce w konkursie. Decyzją jury awansowała do finału, gdzie także premierowo wykonała utwór Empires. Głosami widzów i jurorów wygrała program i została reprezentantką Polski na Eurowizji dwa tysiące dwudziestego. Polski półfinał został uznany przez ekspertów za nieco słabszy, a polska piosenka typowana była do awansu do finału. Niestety w marcu dwa tysiące dwudziestego roku wybuchła pandemia COVID dziewiętnaście w Europie, a organizatorzy zdecydowali się na odwołanie Eurowizji przypadającej na maj. Zgodnie z regulaminem Eurowizji artystka mogła ubiegać się o reprezentowanie kraju w kolejnej edycji, ale piosenka musiała być nowa. Zgodnie z informacjami podawanymi w tamtym czasie Alicja zgłaszała swoje propozycje do telewizji polskiej, jednak za każdym razem odrzucano jej utwory. Wokalistka do ostatnich chwil wierzyła, że wzorem innych krajów zostanie ponownie wybrana na Eurowizję. Ostatecznie T V P powierzyła tę misję Rafałowi Brzozowskiemu.
Alicja Szemplińska to niestety najbardziej niewykorzystana nasza szansa w historii Eurowizji. Uważam, że gdyby ta Eurowizja dwa tysiące dwudziesta się odbyła, to Alicja może nie byłaby czarnym koniem, może nie zajęłaby miejsca nawet w czołowej dziesiątce, Ale y, byłoby dobrze, byłby to dobry, pozytywny wynik. Tutaj oczywiście pod znakiem zapytania stoi występ, bo pojawiły się różnego rodzaju właśnie przecieki, jak miał wyglądać nasz występ. I mówiąc szczerze, mm, myślę, że to nie byłaby nasza najmocniejsza strona. Natomiast wielka szkoda, że Alicja nie reprezentowała nas w kolejnym roku. Chodzą słuchy, że te piosenki, które Alicja zgłaszała, no były, były kiepskie, a może to telewizja miała już z góry wybranego kandydata, albo po prostu stwierdziła, że to ma być ktoś inny. Nie wiem, nie wiemy tego, nie dowiemy się tego. Potem oczywiście Alicja próbowała w dwa tysiące dwudziestym trzecim, ale to już nie było to. Ta piosenka nie była, nie była tak mocna jak Empires i no nie wiem, mam, mam nadzieję, że kiedyś jeszcze Alicja stanie w szranki i usłyszymy ją na scenie preselekcyjnej i powalczy o wyjazd na Eurowizję, bo to wciąż, co udowadnia ostatnio, to wciąż jest jeden z najmocniejszych, najsilniejszych, najbardziej charyzmatycznych wokali w polskiej muzyce rozrywkowej.
Ania Byrcyn. Anna Gąsienica-Byrcyn wystąpiła w jedenastej edycji The Voice'a, a na przesłuchaniach w ciemno zaprezentowała utwór Krystyny Prońko Jesteś lekiem na całe zło w wersji wpadającej w R and B. Ta interpretacja zachęciła Edytę Górniak i Urszulę Dudziak do odwrócenia swoich foteli. W programie Ania dotarła aż do finału, mierząc się z klasykami polskimi i zagranicznymi. W finale zajęła trzecie miejsce, ale już kilka tygodni później zgłosiła swoją piosenkę do preselekcji powracających pod nazwą Tu bije serce Europy, wybieramy hit na Eurowizję. W koncercie na żywo wykonała przejmującą i nieco bondowską baladę Dokąd, z którą ostatecznie zajęła szóste miejsce, zdobywając trzy procent wszystkich głosów.
Szczerze, myślę, że Ania Byrcyn z taką piosenką jak Dokąd mogłaby zająć nawet niezłe miejsce na Eurowizji. Ja wiem, że ten schemat tej piosenki był trochę oklepany, bo trochę to było bondowskie, trochę takie klasyczne, trochę takie, no wiecie, mm, takich piosenek jest po prostu dużo, ale z drugiej strony Polska, ballady, Eurowizja lubi takie kawałki. Gdyby tylko za tą piosenką szła odpowiednia inscenizacja, myślę, że byłoby nieźle. No i oczywiście, no, świetny wokal, świetnie wykonany utwór. Szkoda trochę, że nie była w tej czołowej trójce, bo uważam, że absolutnie zasłużyła na to. No ale no, tak zdecydowali widzowie, tak zdecydowali też jurorzy. Tak więc liczymy na to, że Ania Byrcyn jeszcze kiedyś nas zaskoczy i powróci do preselekcji.
Krystian Ochman. Krystian Ochman, podobnie jak Ania Byrcyn, przystąpił do jedenastej edycji The Voice of Poland i również tak jak Ania dotarł do finału. Na początku wykonał utwór Beneath Your Beautiful, a trenerzy docenili rozrywkowy feeling i klasyczny warsztat wokalisty. W programie mogliśmy go usłyszeć głównie w baladach, ale jego debiutancka piosenka Światłocienie była znakiem, że piosenkarz obierze nieco inną drogę, łącząc klasykę z nowoczesnym bitem. Ochman najpierw wygrał całą edycję Voice'a, a w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku opublikował długo wyczekiwany utwór River, który zgłosił do selekcji do Eurowizji. Szybko stał się faworytem i ostatecznie wygrał je, zostając reprezentantem Polski na sześćdziesiąty szósty konkurs piosenki Eurowizji. Po raz pierwszy od lat polska piosenka znalazła się na szerokiej liście potencjalnych kandydatów do zwycięstwa. Niestety tak się nie stało i mimo świetnego wykonania Krystian zajął dopiero dwunaste miejsce w finale, ale i tak jest to piąty najlepszy wynik w historii polskich startów na Eurowizji.
Pamiętam dobrze występ Krystiana w Turynie, pamiętam też wszystkie emocje, jakie wiązały się z Eurowizją wtedy. To był pierwszy raz i w zasadzie ostatni, kiedy jeżdżąc na Eurowizję poczułem, że Polska ma szansę, że faktycznie e, jesteśmy brani pod uwagę, że ludzie podchodzą, przychodzą, mówią: ej, super występ, naprawdę świetny, świetny wokal, Polska ma naprawdę duże szanse być w końcu wysoko. No niestety nie udało się, bo to jest cały czas konkurs i nie wiemy do końca, jakie będą wyniki, ale faktycznie ta atmosfera i, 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 i to zainteresowanie właśnie też fanów, w ogóle też widzów polską piosenką było przeogromne i, i życzyłbym nam, żebyśmy co roku przeżywali to, co my wtedy przeżywaliśmy w Turynie. Oczywiście są mankamenty, te wszystkie błyskawice, te wszystkie grzmoty, te wszystkie krople deszczu. Może to było za bardzo, może powinno być tego troszeczkę mniej albo zrobione jednak z większym smakiem, no bo potem właśnie po występie Polski w dwa tysiące dwudziestym drugim roku my staliśmy się w świecie eurowizyjnym memem. Jeszcze oczywiście doszła Blanka, więc byliśmy podwójnie memem, ale od tamtego czasu pojawiają się co roku edity właśnie innych propozycji, innych występów z innych krajów, przerobione na występ Polski z dodaniem mnóstwa efektów specjalnych. No a właśnie Krystian Ochman i River byli tego początkiem.
Dominik Dudek. Dominik Dudek to już czwarty laureat The Voice'a, który ubiegał się o reprezentowanie Polski na Eurowizji. Zanim tak się stało, najpierw wziął udział w przesłuchaniach w ciemno z piosenką Helena z repertuaru Igo, odwracając trzy fotele trenerów. Akcent eurowizyjny Dominika pojawił się już podczas live'ów, gdy wykonał utwór Spaceman, który tego samego roku zajął drugie miejsce na Eurowizji. Kilka tygodni po zwycięskim finale został ogłoszony jednym z uczestników selekcji Tu bije serce Europy. Wybieramy hit na Eurowizję dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Anglojęzyczna propozycja Be Good przyniosła mu ostatecznie trzecie miejsce, choć w głosowaniu jury znalazł się na drugiej pozycji. Od tamtego czasu Dominik jest wymieniany w gronie potencjalnych kandydatów na Eurowizję w przyszłości.
I na koniec Dominik, który miał naprawdę przyjemny głos i ta piosenka była naprawdę taka, wiecie, przytulna, taka miła, sympatyczna. No ale faktycznie no nie on był faworytem w tamtych selekcjach. Dominik potem mówił, że chce zgłosić piosenkę do preselekcji, to było w tamtym roku. Pytanie, czy będzie też, też tak w tym roku. Ja bym na jego miejscu nie wahał się, nie zastanawiał i po prostu to zrobił, bo faktycznie jego twórczość jest ciekawa i, i cały czas jest wierny pewnemu stylowi, co też jest fajne. I chciałbym go zobaczyć po raz kolejny na preselekcyjnej scenie, bo to jest artysta z potencjałem i na pewno, na pewno gdyby on reprezentował Polskę, no to wstydu by nie było. I to by było na tyle. Czy wśród finalistów, jak również uczestników całej edycji jest przyszłoroczny reprezentant Polski na Eurowizję dwa tysiące dwudziestego piątego? A może na kolejne edycje? Tego dowiemy się w niedalekiej przyszłości. Już czternastego stycznia ogłoszenie listy kandydatów, którzy wystąpią czternastego lutego w polskich preselekcjach do Eurowizji dwa tysiące dwudziestego piątego. Mam wielką nadzieję, że znajdą się właśnie tam uczestnicy The Voice of Poland. Mam nadzieję, że podobał Ci się ten film. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę, jak również przypominam Ci o subskrybowaniu mojego kanału i obserwowaniu mnie na moich mediach społecznościowych.
To byłoby na tyle. Widzimy się niebawem w kolejnym materiale. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!